Dzień dobry. Dzień dobry na kolejnym filmie. Tu wasz brodaty ja. Z kadrów z brodą. Chyba tak nazwę profil na Facebooku, bo dawno nie miałem, a ten stary jest zużyty. Słuchajcie. Jesteśmy na wschodzie słońca, ale pokażę wam. Ale niestety, zobaczcie, chmury uciekają. Także nie wiem, czy coś wyświetli. Jest godzina, mili Państwo, 10 po. Za 15 minut jest wschód słońca. Zatem trzeba będzie chyba znowu poszukać jakichś innych kadrów, nie? Ale może mgły się podniosą. Wczoraj były piękne mgły, ale wczoraj odpoczywałem. Odpoczywałem po długim tygodniu. O, kaczka. No, szkoda, że tu nie wylądowałaś. Miałbym cię w kadrze. Dobra. Pamiętajcie, by być przed wschodem zawsze. No ja przyszedłem na pół godziny znaleźć miejsce. To jest miejsce, ostatnio jak byliśmy, to sobie znalazłem. Ale na godzinę przed wschodem słońca też warto wyjść. Co chciałem wam jeszcze powiedzieć, mili Państwo? Chciałem wam się pochwalić. Pochwalić dobrym uczynkiem, który w tygodniu zrobiłem. Mianowicie, jadąc do pracy, a jeżdżę na rowerze, dobrze wiecie, zatrzymałem się na bagrach, by zrobić zdjęcie wschodu słońca w kierunku południowym. Zobaczcie, tu gdzieś się pojawi. Telefonem zdjęcie. Nie miałem ze sobą sprzętu, zresztą jak najmniej obciążenia na rower zabieram ostatnio, żeby było fajnie. I jak stałem robiąc zdjęcia na bagrach, to był pan inwalida. Takim jakimś swoim piździku, takim elektrycznym, no oznaczony inwalidą. Nie miał nóg na pewno, bo widziałem, jak wsiadał, ale zostawił torbę na dachu z dokumentami, pewnie z pieniędzmi i ruszając spadła. No to nie zastanawiam się dwa razy, wiem, że są ludzie, którzy by zrobili inaczej. Wziąłem tą torbę i zasuwam za nim. Słuchajcie, dobre 1,5 kilometra za nim grzałem, no a wolno nie jeżdżę. Po tylu latach treningu i spadku wagi.
Wolno nie jeżdżę i co się stało? Gdy padłem do tego pana, jego mina była niesamowita. Jak oddałem mu całą torbę z zawartością. Bojan się tutaj gdzieś przygląda, widzicie coś za mną? Nie. A to czasami jakieś zwierzyna przychodzi. Gdy oddałem mu tą torbę, no ja wiem, że niektórzy mają gorzej i trzeba robić dobre uczynki. A wy jak chcecie robić dobry uczynek dla mnie, zostawcie tą łapkę, co? Zostawcie tą łapkę i skomentujcie, czy też byście, co byście zrobili w tym miejscu, na moim miejscu. No ja pogoniłem go, akurat jechał w kierunku mojej pracy, nie w przeciwnym, więc o tyle dobrze było. I myślę, że dobro wróci, nie? Do każdego z nas. Dobrze. Jak chcecie być dobrzy dla mnie, to zostawcie tą łapkę. Jak chcecie oczywiście. <laughs> Dobrze, to my co? Czekamy na wschód słońca. O, chociaż jakieś chmurki się pojawiają, spójrzcie. Jakieś chmurki na horyzoncie są, możecie tego nie widzieć. Dobra, ale słuchajcie. Kadr jest banalnie prosty. Tutaj mamy suche drzewo, to prawdopodobnie był dom. Tam mamy też suche drzewa. Nie jest to Rogaliński Park Narodowy, Park Krajobrazowy, przepraszam, ale zobaczcie. Kadr wygląda następująco. Wiecie co? Przełączę się chyba na telefon, też 4K nagrywa, zobaczymy. Ja, już chmury wyświetlają, dobra! Mili Państwo, nie wiem, czy to widzicie, tam w tym miejscu. Trzeba zacząć robić zdjęcia. Dobrze, na pewno coś widzicie, pewnie. Dobra, F7.1, mili Państwo, 1/3 sekundy, chociaż to za dużo wyszło teraz. Sekunda 3, musiałem niestety zmienić na, niestety, no elektryczną, chociaż elektryczną migawkę już możemy włączyć. Autofokus standardowo, wiecie, 16:9, żeby mieć z czego wycinać. Włączymy sobie elektroniczną migawkę i zobaczcie. Auto F7.1, czas ISO 160. Ustawiam oczywiście na to drzewo, żeby było pięknie. Aha, po wyłączeniu mi się nie włączy na to, żeby autofokus trzymać. Ustawimy tutaj na to ten i lecimy. Teraz zobaczcie, tutaj już są wyświetlenia. Pięknie, pięknie, podoba mi się to. Zmniejszymy jeszcze sobie i zobaczmy teraz, jak chmury wyjdą. No pięknie. Wiecie co, kochani? Ja zrobię tutaj od dołu, tu drugi kadr i trzeci kadr. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mili Państwo, mamy jeszcze chwilę czasu. Chmury się cofają, ale idą tutaj u góry kolejne. Czasami warto się odwrócić w drugą stronę, żeby to był też ładny kadr. Jeżeli to zdjęcie nadaje się do publikacji, a będziemy jeszcze robić, zapraszam na nie teraz.
Jak? Kurczę, wiecie co? No mi się podoba. Nie było to taki pełny wschód słońca, jaki był na przykład wczoraj. Bo był genialny na całej rozpiętości nieba. Teraz chmury się cofnęły. No tak bywa, nie? Ale słuchajcie, pamiętajcie, zasada jest pierwsza. Ciepło się ubrać, jak widzicie, jest na plusie, ale wziąłem ze sobą czapkę. Bo Janek idzie ze mną. Tak troszkę zmęczony. Luna jeszcze nie chodzi z nami, gdyż wiadomo, po szczepieniu i tak dalej musi odpocząć, czy tam nabrać odporności, coś takiego. Dobra, niedługo będziemy z nią szaleć, może jej jakieś fajne portrety zrobimy. Mili Państwo, co chcę powiedzieć, udajcie się dużo wcześniej na wschód słońca, przynajmniej godzinę, bo to jest ta tak zwana złota godzina i wtedy dużo może się dziać na niebie. Tak samo zostańcie pół godzinki, godzinę po wschodzie słońca, by poobserwować. No na razie słońce się schowało za tymi chmurami, za tym frontem. Nic więcej nie wyświetli, dlatego skoro mamy, ale rozkopane przez dziki kurcz. Chyba fotopułapkę to zostawię, nieważne. Ale mili Państwo, w takim razie, bo wczoraj poszedłem sobie z pieskiem na spacer, znalazłem przepiękny wąwóz, przewrócone drzewo i na nim grzybki. Zatem idziemy zrobić troszkę makro. Mamy Hanimexa, teleobiektyw, 135, zatem coś się chyba uda zrobić. Dobrze, jeśli jeszcze zostaliście Państwo ze mną, to zapraszam w komentarzach albo na profilu na Facebooku. Pochwalcie się swoimi wschodami słońca, jeśli zrobiliście jakoweś w tym ostatnim tygodniu. Dobrze, a my idziemy dalej. To nie będą ostatnie zdjęcia. Idziemy zobaczyć ten wąwóz. Może coś ciekawego się uda zrobić.
Tutaj muszę stanąć okrakiem. Zaraz wam pokażę cały kadr. Słuchajcie, tylko ustawię sobie, bo Janek robi sobie miejsce do odłożenia się. Ok. Muszę wspomagać się innym sprzętem. Tutaj idzie strumień. A my znaleźliśmy to miejsce. Zresztą zobaczcie. Znaleźliśmy to miejsce, w którym są grzyby. Tam dokładnie są na tym pieńku grzyby, które będziemy fotografować później. Ale najpierw chciałem wam pokazać, mili Państwo, kolejny kadr. Jest to kadr pionowy. Jak widzicie, tutaj mamy tą pierwszą gałąź. Potem będą następne i następne. I chcę pokazać ogrom tego wąwozu. Znaczy ogrom, wiadomo, to nie jest kanion w Nevadzie czy gdzieś tam, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. I tutaj musimy posiłkować się paroma zdjęciami. Gdyż znam ten aparat, wy też musicie poznać wasz aparat i wiecie, jaką on ma głębię ostrości, z jakiej odległości może wyostrzyć. Ale dla pewności zrobimy focus stacking, więc pierwsze zdjęcie sterujemy na to, pierwszą gałąź, którą tu mamy. Dobrze, wykonamy kolejne zdjęcie na środku kadru. Tak. I trzecie zdjęcie, chociaż już powinny być wszystkie ostre, ale dla pewności zrobimy trzecie gdzieś tam w oddali. I jak widzicie, prześwietla nam troszkę górę. To nic nie szkodzi, gdyż wydłużymy, skrócimy czas naświetlania i zrobimy sobie kolejne zdjęcie, gdzie nam bardzo ładnie przyciemni. O, widzicie, troszkę przepala nam z tej strony, ale to nic. Zobaczymy, jak będzie. Dobrze. Pięknie tu, nie? Kurczę, znalazłem to przypadkiem wczoraj z Bojarem chodząc. Dobrze. Jeśli to zdjęcie nadaje się do publikacji i mi się podoba, mam nadzieję, że Wam również, zapraszam na nie teraz. A ja przekładam obiektyw i robimy zdjęcie grzybków.
Jesteście jeszcze? Dobrze. Mili Państwo, ok, ustawiliśmy się na zdjęcie, powiedzmy, że makro, nie? 135 mm daje nam bardzo fajne możliwości, jeśli chodzi o ten obiektyw i fotografię nim, dlatego możemy troszkę oddalić się od obiektu i sfotografować piękne okazy grzybów. Tym razem nie znam się na tych grzybach, mili Państwo, totalnie, zatem nie powiem Wam. Jak widzicie w kadrze, te grzyby ustawiłem o dzięcioł sobie na lekko po tej stronie. Aha, one są dosyć daleko, nie? One są tam, tutaj. Tu są te grzybki, dobrze. Ustawiłem je po tej stronie kadru, żeby nie było ich tak po środku. Bardzo fajnie nam te liście z tyłu, co są, dają piękny bokeh. 3,5 światło jest naprawdę pięknym światłem, mili Państwo. Zobaczymy sobie, otworzymy sobie na maksa, jest otwarte na maksa. O, ok. I teraz, drodzy Państwo, mówiłem ostatnio, jak się ostrzy przy manualnym obiektywie. Musicie znaleźć w swoim aparacie przycisk, który Wam przybliża ten kadr. Ja sobie ustawiłem go tutaj. Zobaczcie. Widzicie? On nam zbliżył, gdzie wy jesteście? Tutaj. On nam zbliżył to, co chcemy wyostrzyć i teraz możemy manualnie sobie podostrzyć kadr, tak jak chcemy, a następnie wykonujemy zdjęcie. Nie ma dużej filozofii, gdyż grzyby nam nie uciekną. Nie jest to żywa zwierzyna i nie musimy się martwić o to, że coś nie wyjdzie z tego zdjęcia. Jak widzicie, zrobiłem już jedno testowe zdjęcie. Sprawdźmy sobie ostrość. Jest pięknie. Pierwszy grzyb jest ostry, ale dwa następne nie są ostre, gdyż to jest dosyć jasny obiektyw. Zatem drugie zdjęcie wyostrzymy sobie na tego drugiego grzybka. O. I zrobimy kolejny fokus stacking. Ustawiłem. Robimy zdjęcie. Dobrze. Dla pewności wyostrzymy sobie na tego trzeciego małego dziada.
Dobrze. Ok. Cała filozofia robienia zdjęć. Tutaj nie pokażę Wam się na wyświetlaczu, ale to jest 3,5, 135 mm, czyli u mnie to jest 270 mm, gdyż to jest obie matryca 3/4, więc mnożnik mamy razy 2. I cóż, mili Państwo, jeżeli ten kadr Wam się podoba, to zapraszam na to zdjęcie teraz. Pięknie tu, nie? <laughs> Dobrze, mili Państwo, dziękuję, że byliście na tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał kolejny. Zobaczcie, to jest taki duży ten wąwóz. A mam podłączonego DJI, bo oczywiście nie podładowałem, a zawsze ze sobą mam powerbanka. Nie zapominajcie, powerbanka i taśmę życia, czyli <clears throat> do dupy, czyli no, szara, długa i do dupy, nie? Czyli taśmę życia. To się może przydać w każdej chwili. Miejcie w plecaku. My z Bojankiem będziemy się wdrapywać teraz do góry tutaj, gdyż no, skrótem sobie pójdziemy, nie? Do domciu. A niedaleko jest. Pół kilometra może. Tak. Damy radę, nie, Bojanku? Powiedział, że damy radę. Nie takie rzeczy dla was się robiło, nie? Oczywiście buty mam całe mokre. No cóż, się wyczyści, wysuszy i będzie tam. W środku jest sucho, także luz. Mili Państwo, co chciałem powiedzieć tak na sam koniec. Wychodźcie robić zdjęcia, bądźcie dobrzy dla ludzi. Mam nadzieję, że to kiedyś zaprocentuje Wam, mi za te dobre uczynki i mam nadzieję, że spotkamy się na następnym filmie, a tymczasem zapraszam do sekcji komentarzy i co, jak zechcecie, to zostawcie tą łapkę, nie? Dla robotów. Dobrze. Miłego dnia. Chyba w sobotę wrzucam to. Miłej soboty. Do zobaczenia. Bez odbioru.